Zdarzenia losowe A i B zawarte w omedze są takie, że prawdopodobieństwo P od B' zdarzenia B' przeciwnego do zdarzenia B jest równe jedna czwarta. Ponadto prawdopodobieństwo warunkowe P od A pod warunkiem, że B jest równe jedna piąta. Wynika stąd, że zacznijmy od wykorzystania tego wzoru na prawdopodobieństwo warunkowe, ponieważ jest podane prawdopodobieństwo warunkowe A pod warunkiem, że B jest równe P od A iloczyn B przez P od B. Taki jest wzór na prawdopodobieństwo warunkowe, które nam podano. To jest jedna piąta. Teraz P od A iloczyn B no właśnie jest wielkością szukaną do obliczenia. A zatem, jeżeli będę miał P od B, no to można powiedzieć, że mając to i to, no to P od A iloczyn B obliczymy. Ale tutaj w treści zadania jest tylko podane prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego. Podane jest P od B' i ono wynosi jedna czwarta. No mając zdarzenie przeciwne, no obliczenie prawdopodobieństwa zdarzenia B nie jest problemem, bo od jedynki odejmuje się prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego. Czyli to będzie jeden odjąć jedna czwarta, czyli trzy czwarte. I to, czego nam brakowało, no już mamy. A zatem w to miejsce wstawiamy jedną piątą. P od A iloczyn B jest do obliczenia, a P od B no wyznaczyliśmy jako trzy czwarte. Aby obliczyć teraz P od A iloczyn B, trzeba pozbyć się trzech czwartych, czyli pomnożymy razy trzy czwarte, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A iloczyn B to jest jedna piąta, no i razy trzy czwarte.
No w tym mnożeniu no nic się nie skróci i wyjdzie z tego trzy dwudzieste. Takie jest prawdopodobieństwo iloczynu. Popatrzmy się na odpowiedzi. trzy dwudzieste jest to odpowiedź C. trzy dwudzieste, trzy dwudzieste.